Hej, z tej strony Pepeh. Dzisiaj będzie informacja odnośnie prezentów urodzinowych aktu piątego, który, jak dobrze wszyscy wiemy, będzie ostatnim etapem już. Także to jeżeli ktoś ma tylko dwa klucze na styl 3D do T30, to to będzie ostatnia szansa. No cóż, jeżeli chodzi o same prezenty, to oczywiście będzie kilka czołgów premium, które będą dostępne, które były dostawane wcześniej. Już spora część osób już te czołgi ma. Czyli to będzie typ 97 TK, BT-7 artillery, T-45, T-29, TKS 20, T-116. No i jeszcze nowym będzie oczywiście już wspomniany wcześniej w poprzednim filmie Valiant. No cóż, oczywiście będą jakieś rekompensaty za czołgi, które się posiada, czyli 100 tysięcy kredytów, 250 rocznicowych monet i wolne miejsce w garażu. I oczywiście jeszcze będzie misję na zdobycie A46, szósty tier brytyjski. Tylko oczywiście zrobili to tak, że trzeba grać tymi śmiesznymi nagrodami. Także trzeba zdobyć łącznie 60 żetonów pojazdami poziomu drugiego, trzeciego urodzinowego prezentu lub 40 żetonów tym Valiantem nowym. No i oczywiście tutaj limit jest, taki jest limit. Tutaj oczywiście 30 razy na konto, nagroda 2 żetony. Trzeba zniszczyć jeden pojazd przeciwnika lub zadać 100 PW uszkodzeń. Być w swojej drużynie siódmym pod względem zdobytego doświadczenia. No czyli on to... Teraz dobre pytanie, czy jeżeli jest napisane 30 razy na konto, czy powiedzmy raz dziennie. Bo tutaj też nie jest napisane. To jest też dobre pytanie. No cóż, czyli albo tymi niskotierowymi, albo tym piątotierowym Valiantem. No cóż, to jest troszkę takie zrobienie, że musisz grać takimi troszkę szrotami, żeby dostać no coś lepszego, który To jest też troszkę takie zmuszenie do grania. Troszkę jak z tym Tank Rewards. No cóż. To tylko od ludzi zależy, czy ktoś chce sobie zdobyć szósty tier. Z mojej strony to tyle i do następnego.